Bardzo dziękuję Wam za to, że tak licznie przybyliście.
Witam Was bardzo serdecznie. Witam koleżanki i kolegów Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów. Witam bardzo serdecznie kolegów i koleżanki Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Funkcjonariuszy Straży Granicznej. Witam serdecznie Związek Zawodowy Strażaków Florian. Witam bardzo serdecznie Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Pracowników Pożarnictwa. Witam koleżanki i kolegów. Witam koleżanki i kolegów Krajowej Sekcji Pożarnictwa NSZZ Solidarność.
Teraz rotę ślubowania odczyta kolega Leszek Błaszczyk z Państwowej Straży Pożarnej.
Koleżanki i koledzy, proszę o ciszę! Proszę o ciszę!
Gdy emocje już opadną, jak panienki dziś, gdy nie można mocą żadną wykrzyczanych cofnąć słów, czy w milczeniu białych